Wyprawa do dżungli. Dobra gra w dobrej cenie od Egmontu. Kolejna gra dla dzieci. Od 2 do 4 graczy. Zaczynamy od wieku 6 lat. Czas rozgrywki około 20 minut. Jak zawsze piękne ilustracje pana Macieja Szymanowicza. Autorem jest pan Piotr Siłka. Też już jakąś grę tego gracza reprezentowałem. Momencik, tylko ja muszę już, bo by mi się wyłączył monitor podglądowy. I zajrzymy teraz do środka i omówmy sobie, jak to wygląda i zróbmy recenzję. Pudełeczko, jak zwykle tutaj mamy reklama. W środku mamy instrukcję, tu jakoś tak dostałem taką troszkę powyginaną. Instrukcja nie jest długa, ma 4 strony, są przykłady gry, są wymienione wszystkie komponenty. W środku mamy dwa rodzaje kart. Mamy żeton pierwszego gracza i mamy żetony punktacji, no i oczywiście wypraska zawsze w tym samym rozmiarze i zawsze z ilustracjami pochodzącymi z danej rozgrywki. Mamy żetony tutaj punktacji, one są o nominale 1, 3, 5 i 10. Te nominały w dowolnym momencie możemy sobie wymieniać drobniejsze na grubsze, żeby nam pasowały. I teraz tak, mamy dwa rodzaje map, plansz. Mamy karty z mapą. Od razu podpowiem, że te karty dają się zakoszulkować i warto to zrobić. Wydłuży to żywotność całej gry. Karty z mapą tasujemy i to jest nasz jeden zestaw po prostu. I tak z tych kart będziemy wykładać planszę 4x4. Najpierw wykładamy te karty jako odkryte przed rozpoczęciem rundy. Proszę bardzo, mamy te karty odkryte. Teraz po odkryciu tych kart dajemy czas wszystkim graczom, żeby zapamiętali sobie, gdzie jakie karty się znajdują. Czyli kolejna gra, kolejny wariant gry na ćwiczenie pamięci. Bardzo dobre też dla seniorów, myślę, którzy, czy to jak dla mnie właśnie, gdzie po mojej chorobie miałem właśnie te problemy z pamięcią, z koncentracją, jest dobrze sobie taką umiejętność po prostu poćwiczyć w takiej przyjemnej formie. Gdy już wszyscy gracze sobie zapamiętają, jaki był układ kart, nie zmieniając tego układu, odwracamy te karty z powrotem na stronę zakrytą i ta mapa jest dla nas tajna od tego momentu, tak?
więc będziemy musieli sobie przypomnieć, a jeśli nie damy rady przypomnieć, to będziemy zgadywać, co gdzie jest. Teraz tak, druga talia składa się z takich samych kart jak tutaj, tylko różnią się rewersem i na tych kartach są po pierwsze cztery kolory: zielony, niebieski, fioletowy i czerwony. Po drugie, w każdym z kolorów są cztery symbole. Jest figurka, jest taka tarcza, jest maska i jest naszyjnik. Te karty oczywiście jako zakryte musimy sobie przetasować. Tak? I teraz każdy z graczy dostaje po jednej karcie, po cztery karty. Tak, dwie, trzy i cztery. Te karty każdy z graczy trzyma sobie przed sobą jako zakryte. I w momencie, i teraz tak, jeden z graczy, na przykład najmłodszy, albo który był ostatnio w podróży, gdziekolwiek jechał gdzieś dalej, na przykład był na wakacjach, dostaje żeton pierwszego gracza. Ten gracz będzie z tych kart, które ma na ręku, z tych czterech, wybiera sobie jedną kartę i kładzie ją odkrytą przed sobą. I teraz jego zadaniem będzie odkryć jakąś kartę. Najlepiej, żeby pamiętał, gdzie jest konkretnie taka sama karta. Powiedzmy, że odkrywam tutaj. I teraz tak, jeżeli odkrył i nie trafił, no to się nic nie dzieje. Nie zdobywa żadnych punktów. Natomiast jeżeli trafił, to teraz ma znaczenie to, czy to jest ten sam kształt, na przykład figurka i figurka, i ma znaczenie również to, czy to jest ten sam kolor, na przykład czerwony i czerwony. Jeżeli jest to ta sama figurka, dostaje jeden żeton. Jeżeli to jest ten sam kolor, również dostaje jeden żeton. Ale jeżeli zgadza się i kolor, i rodzaj, kształt skarbu, dostaje aż 2 punkty. Prawda? I teraz tak, gra toczy się przez 4 rundy. W każdej rundzie każdy gracz będzie miał swoją turę. Tura polega na tym, że odkrywamy jedną kartę do karty wyłożonej i zależnie od uzyskanego wyniku dostajemy konkretne już tutaj po prostu nagrody. I 1, 2 lub 0 punktów skarbów. 0 punktów, prawda? I teraz tak, ta karta do końca tej rundy, czyli jeszcze pozostali gracze będą mogli też grać tutaj, ta karta zostaje po prostu zakryta. Jeżeli będzie grało mniej osób niż 4, a myślę, że najfajniej właśnie ta gra będzie się sprawować tutaj konkretnie przy 4 osobach, te pozostałe karty graczy zostają po prostu na stosach zakryte.
Ta karta zostaje odkryta, żeton pierwszego gracza pozostaje jeszcze przy naszym graczu, natomiast teraz idąc od lewej w lewo według wskazówek zegara, następny gracz sobie wykłada swoją kartę i próbuje odkryć, próbuje sobie przypomnieć, gdzie była ta figurka. Teraz tak, jeżeli nie trafił, to nie dostaje żadnych punktów, następuje koniec jego tury, przechodzimy do następnego gracza, następny gracz też odkrywa sobie jakąś kartę i próbuje sobie przypomnieć, gdzie jest naszyjnik albo gdzie jest karta zielona, a najlepiej zielony naszyjnik. Odkrywa jakąś kartę i jeżeli nie trafił, nic się nie dzieje. Następuje tura czwartego gracza. Czwarty gracz odkrywa jedną z wybranych przez siebie kart, odkrywa tutaj i jeżeli trafił, no to trafił, jeżeli nie, to nie. Gdy wszyscy czterej gracze zagrają, żeton pierwszego gracza przechodzi do kolejnego gracza z lewej strony. Karty graczy zostają zebrane i wszystkie karty łącznie przy mniejszej ilości graczy, łącznie z tymi kartami, które nie zostały tutaj użyte, będą przetasowane. I znowuż każdy z graczy dostanie swoją kartę. Również karty mapy zostaną przetasowane. Zbieramy je, przetasowujemy, tak, żeby był nowy układ. Budujemy z nich nową, odkrytą planszę 4x4. W momencie dajemy czas na to, żeby każdy gracz mógł sobie zapamiętać, jak to wygląda. I w momencie, gdy już każdy potwierdzi, dobrze zapamiętałem, to odkrywamy te karty mapy jako zamknięte i gracz, który ma żeton pierwszego gracza i jako pierwszy będzie ze swojej ręki wybierał jedną z kart tutaj, którą będzie chciał zagrać i zależnie od tego, czy mu się uda, czy nie, będzie mógł sobie po prostu zdobyć odpowiednią ilość punktów, tak? Dobrze, zajrzyjmy jeszcze teraz do ten. Karty z danej tury zostają odkryte do końca rundy i na koniec rundy tasujemy karty skarbów i kasujemy, czyli te, to są karty skarbów, ale tasujemy też karty mapy. Tak, zgadza się. Chciałem się tylko upewnić, czy dobrze zapamiętałem. No widzicie, u mnie z pamięcią jeszcze ciągle nie jest tak dobrze, bo niedawno uczyłem się zasad tej gry, a troszeczkę zapominam, za co bardzo przepraszam i pokornie proszę tutaj o wyrozumiałość. Między innymi cały ten kanał powstał właśnie po to, żeby tą pamięć ćwiczyć. Bardzo fajnie wykonane elementy. Szkoda, że nominały nie są wydrukowane w różnych kolorach. To byłoby dużo fajniejsze rozwiązanie.
No ale jest jak jest, nie ma tutaj ten żeton pierwszego gracza jakoś tam super nie jest. Mógłby być większy. Ja lubię, jak te żetony pierwszego gracza są duże, wyraziste, a te są niestety takie małe. Bardzo ładnie wykonane ilustracje kart. Można je zakoszulkować, pasują. Tutaj mamy takie fajne ilustracje na kartach. Tak samo te ilustracje skarbów. Mamy tutaj właśnie takiego podróżnika z maczetą przedzierającego się gdzieś tam przez puszczę i figurkę, jakiś posążek bóstwa po prostu. Mamy jakiś kalendarz Majów pewnie, nie? Figurka, jakąś maskę taką i właśnie ten naszyjnik obsydianowy, czy coś w tym stylu, prawda? Bardzo ładnie to wykonane, bardzo fajna gra, również dla starszych osób, żeby ćwiczyły sobie tą pamięć, spostrzegawczość. Bardzo regrywalna. Nie ma tu właściwie, znaczy są pewne elementy losowe, ale tak, mamy 4 karty skarbów. W każdej turze mamy zestaw 4 innych kart. Możemy wybrać jedną z nich. Staramy sobie przypomnieć, do której karty pamiętamy kartę tego samego skarbu co do kształtu i najlepiej jeszcze w kolorze, bo to pozwoli nam zdobyć 2 punkty. Jeżeli tylko albo kształt, albo kolor się zgadzają, to dostajemy po jednym. Najgorzej, jak nie trafimy, nie pamiętamy, no to wtedy niestety dostajemy 0 punktów. Bardzo polecam, zapraszam do innych moich filmów.